To zaczynamy od prezentacji kandydatów. Pan Jacek Wiśniewski. 2 minuty. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jestem rodowitym łowiczaninem, mam 49 lat. Może kilka słów tak prywatnie o sobie. Jestem szczęśliwym ojcem, mam dwójkę dzieci, oczywiście żonę. Kilka słów o kwestiach zawodowych. Przez 18 lat byłem nauczycielem w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Józefa Chełmońskiego w Łowiczu. Później 2 lata pracowałem jako dyrektor w Centrum Kultury, Turystyki i Promocji Ziemi Łowickiej. Aktualnie jestem od 2 lat dyrektorem Łódzkiego Domu Kultury, także czuję się tutaj w Radiu Łódź bardzo, bardzo dobrze. No i cóż, pełnię także funkcję radnego miejskiego obecnej kadencji od 2018. Jestem od 2020 roku, od początku właściwie 2020 roku przewodniczącym Rady Miejskiej. No i kandydowanie na burmistrza u mnie jest takim procesem bardzo, powiedziałbym, naturalnym. Od 2014 można powiedzieć, to już dekada takiej mojej obecności około samorządowej. W 2014 inicjatywa Projekt Łowicz i próba jakby zafunkcjonowania w samorządzie, później 2018. Podobnie tu już jestem radnym miejskim od 2018. No i teraz jakby czas na mnie. Podjąłem decyzję o kandydowaniu na urząd burmistrza.
15 sekund.
Mam nadzieję, że to dobra propozycja, że to rozsądna propozycja dla mieszkańców Łowicza.
Czy Łowicz jest miastem, które to miasto zostało trochę w tyle, porównując do innych miast, czy może jednak jest zupełnie inaczej, Łowicz się rozwija? I jeśli się rzeczywiście nie rozwija, jeśli trochę został w tyle, to co trzeba zrobić, by było lepiej w Łowiczu? Pan Jacek Wiśniewski, proszę bardzo, 2 minuty.
Pan redaktor postawił tutaj dwie tezy przynajmniej, w zasadzie jedną podstawową, to no, dał tutaj to tło, niestety dla nas niekorzystne rzeczywiście w przypadku Łowicza, patrząc na Skierniewice, Kutno, Sochaczew, a może nawet dalej. Rzeczywiście Łowicz przez te kilkanaście lat no, nie skorzystał z mnóstwa możliwości, okazji przyspieszenia rozwoju, skorzystania z dużych środków, aplikowania o te środki, a później absorbowania, realizowania dużych przedsięwzięć, które Łowicz jakby w tej stawce no, powodowałoby, że w tej stawce Łowicz byłby No, przynajmniej na takim równym poziomie. Rzecz, żeby tak już ukonkretyzować, dotyczy chociażby rewitalizacji. Te miasta, które wymieniłem, skorzystały z dużych środków na przeprowadzenie procesu rewitalizacji, takiego procesu, który jest złożony z kilku komponentów, prawda, i tego architektonicznego, i urbanistycznego, i społecznego, a nie skorzystaliśmy z tych pieniędzy dlatego, że takim podstawowym mankamentem, który dało się zidentyfikować już od dawna i to ciągle do dzisiaj jakby funkcjonuje i trwa, jest brak przygotowania, brak racjonalnego, dobrego planowania. W tamtym okresie nie mieliśmy po prostu planu rewitalizacyjnego, który był warunkiem sine qua non w ogóle sięgnięcia po te środki, aplikowania o środki. Dzisiaj jesteśmy troszeczkę w podobnej sytuacji. Nie mamy tak naprawdę do tej pory planu, czy w zasadzie strategii rozwoju miasta i znowu brak tego dokumentu podstawowego dla gminy uniemożliwia sięgnięcie aplikowania o środki.
15 sekund.
Także Łowicz oczywiście ma potężne możliwości,
2 minuty minęły.
ma potencjał, natomiast no, nie potrafi po nie sięgnąć i tego wykorzystać.
Muszę kończyć. Muszę być brutalny. Dziękuję bardzo. Pan Jacek Wiśniewski. Łowicz, jak słyszeliśmy, nie ma uaktualnionej strategii miasta. Dokument ten jest niezbędny w sięganiu po środki zewnętrzne, choćby takie właśnie jak odblokowane środki z KPO. Co trzeba zrobić, by sięgnąć po te środki, skoro prace nad strategią trwać mogą długo, a na wykorzystanie pieniędzy z KPO jest mało czasu? Jakie według panów inwestycje są najważniejsze do zrobienia? Co nowego chcecie zbudować w Łowiczu? Odpowiada pan Jacek Wiśniewski.
No, żeby sięgnąć oczywiście po środki nie tylko z KPO, ale każde możliwe środki zewnętrzne. Dokument, który jest takim nadrzędnym, głównym dokumentem dla miasta, jest konieczny. Słusznie pan zauważył, że nie jest to dokument, który opracowuje się krótko. Wymaga stosownego czasu i przygotowania poważnego dokumentu, rozpoznania przede wszystkim swojego potencjału, odpowiedniego zaplanowania kolejności zdarzeń, także tych inwestycyjnych. No, dopóki tego dokumentu nie będziemy mieli, to będziemy tylko przyglądać się, jak znowu nasi sąsiedzi jakby po środki aplikują i je wykorzystują, a my niekoniecznie. Spośród tych takich zagadnień programowych naszych i takich inwestycji, które są priorytetowe, moim zdaniem, no to, co jest jakby konieczne i co jest jakby taką formułą kompleksową, zawierającą w sobie jako komponenty pozostałe elementy inwestycyjne, to jest właśnie proces rewitalizacji. To może wydać się dosyć kuriozalne i dziwne, Z perspektywy miast, które już dawno jakby wdrożyły ten proces rewitalizacyjny, dokonują pewnych korekt, poprawek, pozyskują środki na dodatkowe moduły i komponenty tego procesu. No, Łowicz nie ruszył jeszcze w ogóle rewitalizacji, a to jest proces wieloobszarowy, wielomodułowy i jeżeli tutaj, tak jak panowie tutaj wspomnieli o Zduńskiej, czy o Nowym Rynku, czy o innych jakby miejscach w mieście, no to trzeba powiedzieć, że to jest proces obejmujący tak naprawdę całe miasto.
15 sekund.
Oczywiście najbardziej nam jest bliskie serce Zduńska i obydwa rynki, ale tak naprawdę dotyczy to także komponentu społecznego, gospodarczego, przedsiębiorców, urbanistycznego i architektonicznego.
Dwie minuty minęły.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pan Jacek Wiśniewski. Drugie pytanie, a właściwie licząc z autoprezentacją trzecie, to już mamy za sobą. To teraz o tym, że nasza reporterka wybrała się do Łowicza. Zresztą nie pierwszy raz, często tam bywa. No i jak pytała mieszkańców, to mieszkańcy mówią, że takim sukcesem inwestycyjnym ostatnich lat była m.in. budowa wiaduktu. Tu też pojawia się wątpliwość, czy przypadkiem nie obyło się to kosztem rozwoju miasta w pozostałych dziedzinach. I jako przykład mieszkańcy mówią, że wsie w okolicach Łowicza mają na przykład żłobki, a w Łowiczu nie udało się tego zrobić. Jaki jest panów pomysł na rozwiązanie tego problemu? Pan Jacek Wiśniewski, proszę bardzo.
No, złożone pytanie rzeczywiście. Troszeczkę mógłbym to określić. Nie wiem, jak się ma inwestycja pod tytułem wiadukt do żłobka. To dosyć karkołomne zestawienie, no ale dobrze, spróbujemy. <laughs> Przede wszystkim wiadukt, ta inwestycja infrastrukturalna była przede wszystkim inwestycją PKP. To jest wynik modernizacji, podjęcia decyzji o modernizacji linii kolejowej Warszawa-Poznań. I oczywiście Łowicz, czekając na ten wiadukt od, no myślę, że od końca lat 60. przynajmniej, to jest sytuacja, której zasługi miasta tutaj de facto nie ma. Znaczy grzechem by było, gdyby Łowicz no, nie partycypował w tej inwestycji. To jest dla miasta inwestycja, która otwiera i tworzy możliwości komunikacyjne absolutnie konieczne i doskonale wiemy, ja jestem akurat mieszkańcem tej wschodniej części miasta, która jeżeli by zliczyć czas, którym ja staliśmy na przejeździe kolejowym, to myślę, że no, byłoby to bardzo, bardzo dużo czasu. Także to była inwestycja konieczna. My partycypowaliśmy w kosztach tej inwestycji, rzecz jasna. Myślę, że można było wynegocjować lepsze warunki finansowe W tej inwestycji. Płaciliśmy za drogi dojazdowe, też dobre, bo otwierające dużą, dużą część miasta. Także to była inwestycja absolutnie konieczna. Natomiast nie stawiałbym tutaj na zasadzie wyłączonego środka wiaduktu i żłobka. Żłobek jest też oczywiście bardzo, bardzo w Łowiczu potrzebny.
15 sekund.
Natomiast trzeba bardzo dobrze przemyśleć także tą inwestycję. Być może połączyć to z modernizacją infrastruktury przedszkolnej i przedszkoli jako takich.
2 minuty minęły.
Tyle ode mnie. Dziękuję.
Pan Jacek Wiśniewski, dziękuję bardzo. No dobrze, panowie, to teraz może takie trochę kreatywne pytanie dotyczące Łowicza. Nie wiem. Proszę się zastanowić, proszę odpowiedzieć. Czy Łowicz to miasto przyjazne mieszkańcom? Czy w Łowiczu jest szansa na dobrze płatną pracę i co zrobić, by nie ubywało mieszkańców w Łowiczu? Pan Jacek Wiśniewski, proszę bardzo.
Tutaj dotknął pan znowu kilku jakby obszarów. One oczywiście możemy je potraktować jako taki troszeczkę system naczyń połączonych, no bo ubywający mieszkańcy, no to możemy się spytać o genezę. Dlaczego tych mieszkańców ubywa? Jedną z odpowiedzi jest to, że po prostu w poszukiwaniu pracy przemieszczają się do Łodzi, Warszawy. No, sam pracuję w Łodzi, <laughs> więc dojeżdżam do pracy. Mam mnóstwo znajomych, którzy dojeżdżają do Warszawy. I to jest ta jedna z przyczyn. Druga oczywiście jest taka, powiedzmy, jest przyczyną ogólnokrajową, tak? A może nawet i ogólnoeuropejską, czyli ten ujemny przyrost naturalny. Z tym, że akurat w Łowiczu jest to zjawisko wyjątkowo, wyjątkowo groźne i takie, powiedziałbym, niepokojące, bo ubytek mieszkańców jest w skali dekady no bardzo, bardzo dużym. Już tak powoli zmierzamy do 20 tysięcy, co dla nas byłoby rzeczywiście takim, no już moglibyśmy to nawet określić kategorią pewnego rodzaju zapaści. Co zrobić? No i znowu odpowiedzią tutaj jest tak naprawdę strategia rozwoju miasta, bo to w strategii rozwoju miasta powinniśmy odpowiednio i właściwie zidentyfikować i problem, i jednocześnie wskazać możliwości zapobiegania takim zjawiskom. Oczywiście możemy tutaj z sufitu jakby podać konkretne przykłady, że tworzyć przyjazne otoczenie dla prowadzenia działalności gospodarczej, być otwartym i przede wszystkim prowadzić aktywną działalność w stosunku do przedsiębiorców tych dużych zakładów i tych mniejszych zakładów.
15 sekund.
I to jest oczywiście właściwy kierunek, ale tak naprawdę powinniśmy wypracować systemowe rozwiązania, które pozwolą zaplanować to w dalszej perspektywie.
2 minuty minęły równo. Dziękuję bardzo, pan Jacek Wiśniewski. Pytanie teraz będzie krótkie, żeby nie przeciągać. Czy geotermia to przyszłość Łowicza? Pan Jacek Wiśniewski, 2 minuty.
Kilka słów genezy geotermii w Łowiczu. Rok 2015, konferencja zainicjowana przez stowarzyszenie, grupę osób, środowisko, które wskazywały, że geotermia jest ogromnym potencjałem. Przyjeżdża do Łowicza pan profesor Zimny i zajmujący się zagadnieniami geotermii i nic z tego nie wynika. Nic z tego nie wynika. Wtedy Łowicz miał szansę być no, liderem, można powiedzieć, w tej geotermii, jednym z liderów województwa łódzkiego. Mamy rok 2023, jesteśmy w sytuacji, w której te odwierty geotermalne w Łowiczu będą, dwa techniczne. Jeśli się okaże, że ten potencjał geotermalny w Łowiczu jest, uważam, że to jest potężne koło zamachowe rozwoju miasta, no a przede wszystkim skorzystania z ogromnego potencjału geotermii jako, bo wszyscy kojarzą geotermię z reguły z basenami i termami, prawda, czyli z tą funkcją rekreacyjną czy rehabilitacyjną, uzdrowiskową. Ona jest oczywiście bardzo ważna, ale geotermia to przede wszystkim wykorzystanie potencjału zaopatrzenia w ciepło, no i także w energię elektryczną, jeżeli ta inwestycja byłaby dobrze przemyślana, dobrze zaplanowana, dobrze zaprogramowana, to geotermia jest naprawdę dużym potencjałem dla Łowicza. Oczywiście, tak jak wspomniałem o tej kwestii rekreacyjnej, no to to oczywiście jest potencjał do wykorzystania, jeśli chodzi o infrastrukturę basenową, sportową, rekreacyjną.
15 sekund.
No i być może, tak jak też wcześniej wspomniałem, wzorem Uniejowa i wielu miejsc, które tę geotermię wykorzystują, także wykorzystanie jako funkcji uzdrowiskowej. Także to jest ogromny potencjał i możliwość do wykorzystania dla miasta.
2 minuty minęły. Dziękuję bardzo, pan Jacek Wiśniewski. I będzie tylko 30 sekund czasu na odpowiedź. No to proszę bardzo. Jeśli zostanę burmistrzem, to jaki Łowicz będzie na zakończenie mojej kadencji za 5 lat? Pan Jacek Wiśniewski, 30 sekund.
To będzie przede wszystkim Łowicz, który będzie racjonalnie, kompleksowo zaplanowany. To będzie Łowicz, który właściwie zdiagnozuje swoje potrzeby, zdiagnozuje obszary problemowe, zdiagnozuje swój potencjał i możliwości i sukcesywnie te obszary będą realizowane. Także chciałbym, żeby być może po raz pierwszy od kilkunastu lat, żebyśmy w Łowiczu wiedzieli, kim jesteśmy, co robimy i żebyśmy wiedzieli, jaka przyszłość nas czeka.
30 sekund, dziękuję bardzo.